Duchowy czyta nam Kościół Święty Matka Nasza na uroczystość Najświętszej Maryi Panny, Królowej Polski, lekcję wyjętą z Księgi Judyty. Pobłogosławił Cię Pan swoją mocą, bo przez Cię w niwecz obrócił naszych nieprzyjaciół. Błogosławionaś Ty, córko, przez Pana Boga wysokiego nad wszystkie niewiasty na ziemi. Błogosławiony Pan, który stworzył niebo i ziemię, bo dziś imię Twe tak wsławił, iż chwała Twa nigdy nie zejdzie z ust ludzi, którzy pomni będą na wieki mocy Pańskiej. Dla nich to samej siebie nie szczędziłaś z powodu utrapienia i udręki rodu Twego, lecz zapobiegłaś upadkowi przed obliczem Boga naszego. I Ewangelię zapisaną u świętego Jana, których jako słów Bożych z uszanowaniem powstawszy, wysłuchajcie. Onego czasu pod krzyżem Jezusowym stała matka Jego i siostra matki Jego Maria Kleofasowa oraz Maria Magdalena. Gdy więc Jezus ujrzał matkę i ucznia, którego miłował, stojącego obok, rzekł do matki swojej: Niewiasto, oto syn twój. Potem rzekł uczniowi: Oto matka twoja. I od onej godziny wziął ją uczeń pod swoją opiekę. Tyle słów świętej Ewangelii przeznaczono na dzień dzisiejszy. Usiądźmy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Najświętsza Maryja Panna, Królowa Polski. Polska ogólnie uważana jest za naród, który oddaje się szczególnie pod opiekę Matki Najświętszej i to przekonanie wśród wszystkich narodów trwa już od setek lat. I jest nieraz w nas jako narodzie tak zakorzenione, że nawet często nieuświadomione. Pamiętam taką sytuację, kiedy tradycja w Szczecinie dopiero się rozwijała, kiedy jeszcze za bardzo nawet i duchowni nie do końca wiedzieli, co to jest msza trydencka, o co tutaj w tym wszystkim chodzi. I pamiętam, jak jeden bodajże z ministrantów mówił, kiedy przyszedł do domu, mówi: mamo, byłem na mszy trydenckiej, taka piękna msza, przyjdź, zobacz. Ale co to w ogóle za ludzie? Jak to msza? Inna niż nasza, to chyba inna wiara jest jakaś. Nie, to nasza wiara. A wierzą w Matkę Bożą? Tak, wierzą. Aha, no to dobrze.
Czyli wyznawanie wiary w Matkę Bożą tożsame było rzeczywiście z wyznawaniem prawdziwej wiary. Oczywiście wielu dogmatyków mogłoby nam zarzucić wiele rzeczy, jednakże jest rzeczywiście prawdą, że ta pobożność maryjna w naszym narodzie rzeczywiście jest głęboka i jest często nieuświadomiona. Ci, którzy byli w Krakowie, będą w Krakowie, niech zwrócą uwagę na jeden szczegół. Już nie będę opowiadał całej historii, bo co roku trzeciego maja nie sposób tego samego kazania mówić. Ale zobaczcie, że najważniejszy kościół w Krakowie, kościół mariacki, czyli kościół maryjny, tak jak nazwa wskazuje, poświęcony Matce Bożej. Ten główny, największy na rynku krakowskim, który posiada dwie wieże, jedna z tych wież jest ukoronowana. Na jednej z tych wież znajduje się nałożona korona. Ci, którzy wnikliwie słuchają, mają dobrą pamięć, wiedzą doskonale, że ta korona nie znalazła się tam przypadkowo. Że ta korona jest tak naprawdę znakiem narodu polskiego, że Maryja jest naszą królową. Ale inicjatorką tego wszystkiego była sama Matka Boża, która objawiła się ojcu Giulio, jezuicie, i poprosiła, ażeby nazywać ją królową Polski. Ojciec Giulio nie wiedział, gdzie Polska wtedy leży. I kiedy rzeczywiście komisja ojców jezuitów zbadała, że rzeczywiście te objawienie mogą mieć znamiona objawienia prawdziwego, pozwolono temu staruszkowi iść w pieszą pielgrzymkę do Polski. Dochodzi tam ósmego maja, witany przez króla trzeciego Wazę, biskupów krakowskich, lud wierny. Tam ojciec Giulio odprawia kolejną mszę świętą, gdzie Matka Boża kieruje wtedy w kolejnym widzeniu do niego takie słowa. Ja jestem królową Polski, jestem matką tego narodu, który jest mi bardzo drogi. Więc wstawiaj się do mnie za nim i o pomyślność tej ziemi błagaj nieustannie, a ja ci zawsze będę, jaką jest teraz, miłościwą. Ja ten naród wybrałam i wielkie rzeczy dla niego zamierzam, mówi Matka Najświętsza w tysiąc sześćset dziesiątym roku, ósmego maja. A więc za pięć dni będziemy obchodzić kolejną rocznicę tych objawień i tych wydarzeń. Polacy byli tak uradowani, ucieszeni, ucieszeni, że to Matka Najświętsza osobiście tak bardzo wyróżniła ich naród, że z tej radości postanowiono założyć na najważniejszy kościół w Krakowie koronę.
Później na odnowienie w rocznicę ślubów Jana Kazimierza założono na Kościół Mariacki większą koronę dla podkreślenia i ponowienia właśnie poddaństwa przez naród polski Matce Bożej. Bo to właśnie przed jej wizerunkami królowie ściągali korony. To przed jej wizerunkami papieże ściągali piuski i mitry. I kochani, jest to także wezwanie dla nas. Bo skoro rzeczywiście Maryja chce być naszą królową, to my musimy najpierw uznać się jej poddanymi. A to już nie zawsze jest takie łatwe dla świata. Świat, który chce panować, świat, który chce rządzić, nie chce uznać zwierzchnictwa nikogo. Ani Boga, ani Matki Najświętszej. Ale takie jeszcze jedno natchnienie mnie wzięło, bo dzisiaj czytamy w liturgii fragment testamentu Pana Jezusa spod krzyża, gdzie Pan Jezus w sposób symboliczny przekazuje Maryi cały naród ludzki. I cały naród ludzki przekazuje Maryi. Wskazuje na tą, która ma także wielkie zadanie w dziejach odkupienia aż do końca świata. Ta, która miażdży głowę węża, ta, którą, tą, którą widzimy obleczoną w słońce i księżyc pod jej stopami. Zobaczcie, że Jan otrzymał wyjątkowe zadanie opieki nad Matką Pana. Jaka nagroda go za to spotkała? Dożył najdłuższych lat i jako jedyny nie zginął śmiercią męczeńską. I nie mówię tutaj o tym, że śmierć męczeńska jest czymś złym, bo jest czymś arcychwalebnym, bo jest to ponowienie i naśladowanie właśnie w życiu i śmierci samego Pana Jezusa Chrystusa. Jednakże ten mały szczegół niech nam, niech nas wprowadzi właśnie, właśnie w taką refleksję, jakie są skutki tego, ażeby przyjąć do naszych domów, do naszych rodzin, do naszego życia Matkę Najświętszą. Te skutki są błogosławione. I tak jak podczas wesela w Kanie Galilejskiej, to Maryja była tą, która pierwsza zauważyła brak na weselu. Była to ta, która pierwsza, zanim weselnicy się zorientowali, poprosiła Pana Jezusa o cud. A Pan Jezus nie mógł odmówić swojej matce. I to są właśnie kolejne skutki przyjęcia do swojego domu Matki Najświętszej.
Niech tym, można powiedzieć, w naszych czasach aktem przyjęcia Matki Najświętszej będzie codzienne, gorące nabożeństwo do Matki Bożej. Podczas pacierza porannego, wieczorn, wieczornego, czy śpiew godzinek o niepokalanym poczęciu Najświętszej Maryi Panny, czy jakieś modlitwy maryjne. Niektórzy odmawiają nabożeństwo trzy razy zdrowaś, czy różaniec domowy. Niech w domu rzeczywiście wisi piękny obraz Matki Najświętszej, który będzie czczony. Bo wiadomo, że kiedy wchodzimy do urzędu, no to musi widzieć, wisieć godło Polski i chwalebne jest, że wisi także i krzyż. Skoro więc Maryja również jest królową Polski, to obok krzyża w naszych domach niech również wisi nie portret prezydenta, nie tylko godło Polski, ale przede wszystkim te święte wizerunki Pana Jezusa i Matki Najświętszej. To oznacza być poddanym, że ja swój wzór mam zawsze przed oczyma. Tym wzorem jest właśnie wizerunek Najświętszej Maryi Panny, który wisi w naszych domach. To jest odniesienie dla nas, dla tego pokolenia, dla przyszłego pokolenia, także i dla dzieci. Zobacz, to jest nasza królowa, to jest Matka Najświętsza, z której mamy brać wzór do naśladowania, której życie i cnoty mamy rozważać, które mamy wcielać w życie. Trzeba dzieciom pokazywać te ideały, prawdziwe ideały, które dają prawdziwe życie wieczne, a nie tylko zamienniki świata, o których mówiliśmy pierwszego maja. Dlatego, kochani, niech także taką dobrą lekturą, może i właśnie na ten miesiąc maj, będzie powrót do świętego Ludwika Marii Grignion de Montfort i traktat o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny, gdzie rzeczywiście w sposób rzeczowy wiele razy pisze, na czym powinna polegać prawdziwa pobożność maryjna. Chciejmy rzeczywiście formować się w tym duchu. Dziękuję wszystkim, którzy też, wszystkim paniom, które chcą naśladować Maryję także i w swoim stroju i odpowiedziały właśnie pozytywnie na ten apel. I wiedzcie o jednym, że ci, którzy kochają Matkę Najświętszą, Pan Bóg nigdy nie opuści. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. A tę najświętszą ofiarę z racji na pierwszą środę miesiąca ofiarowuję tradycyjnie w intencji naszych dobroczyńców i ofiarodawców. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.